Okej, jestem trochę ciekaw, czy James Gunn będzie już do końca życia robił tylko Suicide Squad i jego kolejne kopie, iteracje i tak dalej. <sighs> Nawet jeśli tak, no to ja chyba będę się dalej dobrze bawił, ale hej. <laughs> Ziomek popada w rutynę. Creature Commando, czyli koszmarne komando. Mówię dzisiaj o odcinkach jeden i dwa, generalnie bezspoilerowo, jeśli w ogóle można tutaj coś spoilerować, a jest to serial w D C E U od Jamesa Gunna, gdzie śledzimy po prostu nowy Suicide Squad. No bo tak, w zasadzie to po prostu dalej. Od parszywej dwunastki przez wszystkie wersje komiksowe aż do teraz. Dzieje się to z tego, co wywnioskowałem z pierwszych dwóch odcinków. Dwa lata po wydarzeniach z filmowego Suicide Squadu, które są tutaj jakoś tam wspominane. Teraz na czele grupy staje Rick Flag Senior, czyli no, senior, czyli ojciec Ricka Flaga, który jest tu wymieniony jako ten, co zginął dwa lata temu. I mamy po prostu nową ekipkę, choć powraca Weasel, także moi drodzy, tak, Weasel powraca. I wciąż ten gag jakoś tam se działa, że jest to Weasel. <laughs> I co? Po dwóch odcinkach dwudziestominutowych, ej, ja się bawię dobrze, naprawdę, to, to co powiedziałem na początku, no ja się śmieję, no póki co James Gunn po prostu napierdziela tych, tych, tych zgrupowania ludzi, którzy jak nie do końca pasują do bycia drużyną, a jednak nią zostają i tak dalej. Tu trochę w wersji oczywiście dla dorosłych. No ale hej, no póki co to działa. Mamy te same komponenty, co w Suicide Squadzie filmowym. Rick Flag Senior jako ten taki e, zwykły ziomek, znaczy nie zwykły, no wiadomo, jest, prawda, tutaj i przypakowanej, ma super umiejętności i tak dalej, no ale jest tym takim naszym ludzkim protagonistą, powiedzmy. No i wiadomo, musi jakoś zapanować nad tymi poszczególnymi osobowościami, gdzie do każdej z nich coś się daje scenariuszowo pogłębiającego lub śmiesznego, no bo mamy na przykład tą Bride of Frankenstein, której historię, origin story w zasadzie poznajemy w ciągu tych dwóch odcinków trochę głębiej i, i jest ona całkiem dramatyczna i tragiczna i, i ciekawa, ale na przykład mamy takich bohaterów jak ten, zapomniałem jak się nazywa, ale ten robot A I, który jest e, mordercą nazistów i on po prostu jedyne co gada przez te dwa odcinki, jak rozumiem, do końca serialu będzie ten żart się ciągnął, to hej, idziemy wreszcie zabić jakichś nazistów, ty jesteś nazistą? I wyjmuje pistolet, nie? I on mówi, nie, ja nie jestem nazistą. Eee, smutny, odkłada. I <laughs> tak, ej, to jest banalny żart, a jednak działa. I za to szanuję ten serial, że przez te dwa odcinki po prostu parę razy się uśmiałem i no wiecie, no wiecie, proste, śmieszy, działa i oczywiście biorąc pod uwagę całą kolekcję postaci z D C, a także wyobraźnię ludzką ludzi takich jak James Gunn i innych scenarzystów, no to tutaj jest potencjał nieskończony na dziwacznych bohaterów z jakimiś swoimi głupimi, strasznymi, groteskowymi jakby tam i mocami, historią i nie wiem, no wiecie, żarty z tego, że Weasel zabił tam dwadzieścioro dzieci czy coś, a teraz chodzi i tam i liże powietrze jak z debilną miną, no hej, głupie, śmieszne, ja to lubię. No oczywiście ten serial, no to wiadomo, to jest, wiecie, animacja, tam nie wiem, chyba będzie osiem odcinków czy ileś po dwadzieścia minut. To... Szkoda, że nie jest to do binge'u całe rzucone, no bo to jest klasyczny przykład, nie? Klasyczny przykład, żeby się chciało więcej. Obejrzałem te dwa odcinki z takim, no dobra, mam teraz tydzień czekać na dwudziestominutowy odcinek. Także jeśli ktoś z was się waha, no to sobie zostawcie do zbinge'owania na koniec. Ale moim zdaniem warto. Póki co dobrze się ogląda. Poszczególni bohaterowie są względnie ciekawi i tak jak mówię, albo ich pogłębiają, albo dają humor. E, o, jakby większa historia jeszcze nie do końca wybrzmiewa w tym sezonie, także pierwsze dwa odcinki są takie bardzo wprowadzające, to jest taki pierwszy akt historii. Natomiast no, uważam, że udany. Uważam, że jest coś, co będę z przyjemnością mogę włączyć dalej. E, trochę nie wiem, jak to się wszystko ma do D C U, bo ja... No, jak chcecie, to piszcie w komentarzach. Ja się zgubiłem. Który film się zalicza, który nie zalicza. Czy to jest nowy początek? Ale wspominają Suicide Squad. Wiem, że oczywiście James Gunn robi Supermana. Jak to wszystko się połączy? No zobaczymy. W każdym razie ja póki co, jeśli chodzi o D C i Marvela, wszystkie i, i Sony Universe, dopiero zaraz będzie wchodził ten Kraven the Łowca. Ja wszystkie te filmy już biorę trochę mniej na zasadzie jak M C U kiedyś, czyli że ej, jeden wielki serial. Ja coraz bardziej je traktuję pojedynczo. Jak się potem złączy coś w całość, to jestem na tak, ale przede wszystkim chcę pojedyncze, udane produkcje, bo co z tego, że mam M C U, jak połowa ich produkcji współczesnych jest gówniana, albo przynajmniej jakaś tam średnia. Także ja po prostu się cieszę, że to działa. Jakkolwiek to się wpasuje w większą, szerszą fabułę. No niestety, ale ta dekada tych budowania tych, prawda, M C U czy D C U, takiego prawdziwego pierwszy raz, pierwszy raz w kinach M C U, jak się budowało te dziesięć lat temu, no jest już za nami, złoty, złota era M C U Hollywood, nie? No niestety, ale tutaj póki co się dobrze bawiłem, będę oglądał dalej. Moi drodzy, czekam na wasze opinie. Jeśli mam dać tym dwóm odcinkom ocenę, to jest gdzieś siedem na dziesięć, powiedzmy, no rzadko tak oceniam seriale co odcinek, ale to jest tak po prostu dobre póki co. Chętnie włączę dalej i czekam na wasze opinie, co wy o tym sądzicie, dajcie znać w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.